Dzień dobry, nazywam się Łukasz Skawiński i jestem dyrektorem Departamentu Programmatic w firmie Ringier Axel Springer Polska. Chciałbym Państwa bardzo serdecznie zaprosić na swoją prelekcję w ramach Forum IAB pod tytułem 50 Shades of Programmatic. Tytuł jest celowo przewrotny, dlatego że Programmatic, będąc obecnym na rynku blisko 10 lat, stał się nieco przewidywalny jak wybory w Zimbabwe. Natomiast zmiany, które nastąpiły na przestrzeni ostatniego roku, dwóch, czy takie chociażby jak przejście z modelu Second Price Auction na First Price Auction, adaptacja przez większość wydawców modelu Header Bidding i zejście z modelu Waterfall, ten obraz mocno zaciemniły. Ja ze swojej strony, prezentując Programmatic z perspektywy wydawcy i zdradzając nieco pikantnych szczegółów alkowy, chciałbym pokazać, jak drobne niuanse, zarówno po stronie kupującego, jak i po stronie sprzedającego, mogą podnieść efektywność kampanii realizowanych właśnie w modelu programatycznym. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia.